W Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałbym przedstawić montaż instalacji gazowej do Audi A sześć. E, Auto z dwu- i czterolitrowym silnikiem o mocy stu siedemdziesięciu koni z dwa tysiące szóstego roku. Założyliśmy na instalację B R C Sequent Plug and Drive i przejdźmy może do pokazania poszczególnych elementów tej instalacji. Na kolektorze z przodu wtryskiwacze gazowe B R C koloru pomarańczowego, dwie trójki, auto jest silnikiem w konfiguracji V sześć. Dodatkowo z prawej strony filterek fazy, e, ciekłej, lotnej, przepraszam, i filterek fazy ciekłej. Oba filtry wybierają zabrudzenia. E, pod, e, pokrywą jakby, mm, obudową, e, podszybia mamy komputer schowany, na wierzchu nasze podłączenie jeszcze dodatkowo, e, pod instalację gazową. E, Reduktor natomiast w tym samochodzie jest schowany, e, w, nadkolu, w lewym nadkolu, koło, koło, pod lampą tak naprawdę, tutaj miejsca innego, e, nie ma. Przełącznik. Tutaj na życzenie przełącznik został zamontowany w popielniczce. Wlew. W tym wypadku wlew pod klapką. Konieczne jest użycie dokrętki, ponieważ ta wnęka jest dość mała, ale jest on schowany i nie jest to jakby tak problematyczne. Zawsze ten wlewik jest ukryty. Zbiornik, w tym wypadku zbiornik osiemdziesięciotrzylitrowy, no wypełnia on tą wnękę maksymalnie jak się da, a tutaj na życzenie klienta oczywiście z dopłatą, w tym wypadku czterysta pięćdziesiąt złotych za taki zbiornik dodatkowo jest, e, dopłaty. Dobrze, przejdźmy do podsumowania. Koszt instalacji tego samochodu cztery tysiące sześćset złotych plus koszt tego zbiornika czterysta pięćdziesiąt złotych. E, auto pali około trzynastu litrów benzyny, czyli około czternastu do piętnastu litrów gazu spali. Dzięki temu oszczędność na każdym tysiącu kilometrów będzie to około trzysta pięćdziesiąt złotych. E, a zasięg na tym zbiorniku to około czterystu trzydziestu do pięciuset kilometrów na jednym tankowaniu, czyli ten zasięg jest po prostu naprawdę niesamowity, mimo tego, że to auto też bardzo, e, dużo pali. Zwrot instalacji gazowej w tym wypadku nastąpi po około dwunastu do czternastu tysiącach kilometrów od momentu montażu, czyli myślę, że dla przeciętnego, e, Polaka to jest około pół roku, maksymalnie, e, rok, e, czasu. Jeżeli mają Państwo takie samochody, zapraszamy do Energy Gaz Polska, kontaktujcie się Państwo z nami, pytajcie, chętnie zamontujemy każdy samochód. Dziękuję i zapraszam.